Witam Was serdecznie. Czerwone flagi w związku. Zacznę od takiego przykładu. Przychodzi para. Oboje są już po związkach. On ma ze swoją byłą dziecko niepełnosprawne i jego nowa dziewczyna nie życzy sobie, żeby się spotykał ze swoim dzieckiem i ze swoją byłą żoną, bo jak się będzie spotykał z dzieckiem, to będzie się spotykał z żoną, a ona sobie nie życzy, żeby on się spotykał z żoną, bo może on do niej wróci, a może on się z nią prześpi, a może ona mu się będzie dalej podobała, ona jest od niego zazdrosna i on jest zadowolony, że ona jest od niego zazdrosna. On jest po prostu głupi. Ponieważ, wybaczcie Państwo, bo ja chyba dotąd jeszcze ani razu takiego słowa nie użyłam, to była para, która mnie e, no tak poruszyła i tak mnie e, wściekła, że e, porozmawiałam jeszcze chwilę i powiedziałam, spytałam ją, czy ona sobie zdaje sprawę, o co, czego chce. Spytałam go, czy on naprawdę jest zadowolony z tego, że ona mu zabrania, bo może ona też zdejmuje z niego poczucie odpowiedzialności i to, wiecie, że mu jest łatwo powiedzieć, no bo moja kobieta nie życzy sobie, to ja się nie będę zajmował swoim dzieckiem. Czy ono jest cudne i śliczne, czy ono jest trudne w wychowywaniu, czy ono jest wymagające troski. Na pewno łatwiej ślicznym i całkowicie takim, wiecie, udanym tak zwanym, prawda, się zajmować, ale to jego dziecko, to raz. Spytałam go, czy naprawdę, a czy Państwo będą chcieli mieć dzieci? No tak, ona mówi, ja będę, ja chcę mieć dzieci. Ja go kocham, on, on będzie wspaniałym ojcem. Będzie wspaniałym ojcem, naprawdę? Człowiek, który nie jeździ do, i jeszcze, a dla pana to będzie ważne, że będzie pan miał dziecko z tą panią, a dlaczego tam to już jest nieważne? Przecież to też będzie dziecko, nie? Powiem wam, że, że powiedziałam pierwszy raz do ludzi, to jest nikczemne. E, I pamiętam to bardzo. No, e, <laughs> może mam szczęście, że rzadko się pojawiają aż takie przykłady w mojej praktyce. Mm. Jak mówimy o czerwonych flagach w związku, no dla, myślę, większości dziewczyn, mam nadzieję, gdyby e, się pojawił facet, który się nie zajmuje poprzednim dzieckiem, byłoby to flagą czerwoną albo nawet, wiecie, syreną głośną, albo nie wiem czym, cykającym e, budzikiem do, do wywalenia bomby, że to jest facet, który <laughs> prawdopodobnie też się nie będzie zajmował albo naszym dzieckiem, albo jeżeli się okaże, że nam coś nie tak pójdzie i się będziemy rozstawali, co przecież w tej chwili Wiecie, no już jesteśmy dość chyba przytomni, żeby zauważyć, jak wiele się takich sytuacji odbywa. No to też się <laughs> potem być może nie będzie zajmował i twoim dzieckiem, kobieto. To są, chodzi, o co chodzi w tych flagach, prawda? O to chodzi, żebyśmy byli wszyscy przytomni. E, jemu też powiedziałam, czy naprawdę e, podoba się panu, szanuje pan i ufa dziewczynie, która panu zabrania kontaktu z pana dzieckiem? E, kto to jest wtedy, słuchajcie? Na przykład dziewczyny są zadowolone, że facet mówi źle o swojej poprzedniej żonie, albo w ogóle o swoich dziewczynach, albo w ogóle o kobietach, tylko mówi, ty jesteś inna, to ty jesteś wyjątkowa. I ona cieszy się, bo ona jest wyjątkowa. No ona bardzo chce być wyjątkowa. Kochanie, dziewczynko, ty jesteś wyjątkowa. Ale jeżeli on tak mówi, to znaczy, że potem prawdopodobnie następnej o tobie powie, że byłaś głupia, albo że byłaś niefajna, albo że dojdziesz jakby do tych, o których on mówi źle, a następna usłyszy, że jest wyjątkowa i fajna. I nie dlatego, słuchajcie, to mówię, żeby wam coś zepsuć. No bo strasznie jest trudna taka sytuacja, kiedy ktoś kogoś spotyka i się coś już nanizało, już się coś zaczęło, już razem gdzieś szliśmy, już wyjechaliśmy, już ze sobą sypiamy, jest nieźle i w ogóle on mnie tak traktuje, jakbym jednak lubiła, prawda? I ja jestem taka już, już tak dążę do tego, że to się wszystko tak ładnie będzie rozkręcało i będziemy razem i ja już nie będę sama, albo już nie będę sam. Ech, powiem wam też o facecie, żeby nie było, że to tylko baby się tak, wiecie, nastawiają na to zdobycie partnera. Przecudny chłop, słuchajcie, bardzo, bardzo, niektórzy może to ci, co czytają wszystkie moje rzeczy, bo są tacy, takie dziewczyny, strasznie was w tym momencie ściskam serdecznie, e, znają tę historię, bo ja ją czasem opowiadam. Przystojny, mądry i bogaty pan. Miał żonę, z którą ma dziecko, ale z którą, którą szanował, lubił, fajnie mu z nią było, ale mówi, że nie znał uczucia zakochania i miłości dotąd, tylko po prostu poważał, wybrał ją na żonę, bo, było, bo była fajnym człowiekiem. No ale zakochał się w pewnej damie e, w taki sposób, jak tego nigdy dotąd nie czuł. Bardzo był uczciwy wobec żony, jej to powiedział, wyprowadził się i wynajął mieszkanie dla nich na mieście. Piękne, te, ta, ta kobieta mogła je sobie urządzić. Ale powiedziała mu, że jej mąż jest alkoholikiem, jest o nią przemocowym, no to wiecie, w nim się wszystko zatrzęsło, swoją Bogdankę chciał natychmiast ratować i zabrać z jej domu. Już było dokąd przecież, już mieli gdzie razem mieszkać, ale ona mówiła, wiesz, ale on mówi, że się zabije, ale on mnie tak strasznie kocha, ja nie mogę. I, tak, i to trwało, słuchajcie, bardzo. To była już flaga czerwona, którą on powinien zauważyć, ale ponieważ pierwszy raz dorosły mężczyzna był zakochany nieprzytomnie i był po prostu, tak jak mówię, no wiecie, to właśnie stanie przytomność, w której nie widział, nie słyszał, co się dzieje, tylko myślał sobie, jestem jej opiekunem, jestem jej rycerzem, yy, poczekam, prawda, zrobię to, co ona chce, ona się boi, że tamten sobie coś zrobi, no ona jest taka dobra, prawda, jest taka, taka delikatna, taka czuła. Słuchajcie, potrwało chyba z trzy lata, jak ona y, tak się nie wyprowadzała od tego swojego męża, który był na, dla niej naprawdę niedobry. I dopiero później się pojawił u mnie, jeszcze to były czasy, kiedy pracowałam indywidualnie, już teraz tego nie robię. E, I ja mu powiedziałam, ona nigdy od niego nie odejdzie. A to, co Pan jej dał, to jest chwilę oddechu od jego przemocy, od jego poniżania jej. On mówi, jak ona może wybierać człowieka, który ją poniża i zostać z nim? Ja ją tak bardzo kocham, ona wie mnie też. Ja mówię, przypuszczam, że cudownie się z panem czuje. Bardzo to lubi, bardzo to ceni, jest zadowolona, że ma to cudowne mieszkanie, w którym jest królową. Ale ona jest typem ofiary. Ją rodzice tego nauczyli. Na terapię nigdy nie poszła. Ten mąż, jakby to powiedzieć, działa na nią nie zawsze źle. Rozumiecie? Co to, co to jest? Ludzie się strasznie dziwią, dlaczego te dziewczyny zostają z tymi przemocowcami. No dlatego, że on mówi, to tylko dzięki tobie żyję. Tutaj ją stłamsi, czasem ją pobije, no nie każdy bije, ale też na przykład straszliwie zeszmaci, poobraża, poniża, a potem powie, ja cię kocham jak nikogo nigdy, nikt cię tak nie będzie kochał jak ja. I do niej nie dociera, że tamten jasno i czysto rozstał się z żoną, że już zainwestował prawdziwy wysiłek, że zrobiła, zrobili sobie dom, że naprawdę będzie... Nie, ona nie umie żyć w spokoju, rozumiecie? To jest, to w ogóle jest temat na temat, natomiast y, zawsze jak o czymś opowiadamy, to coś się ze sobą tak, prawda, nanizuje. No i co? Nie wróciła oczywiście, znaczy nie, nie odeszła od męża, została z nim. No i do, w końcu do, do, do tego naszego bohatera dotarło, że ona tego nigdy nie zrobi. Bardzo się, jakby to powiedzieć, długo z tym godził, czy leczył z tego, czy, czy mówił sobie i powiedział sobie, pewnie już nigdy, nigdy się tak z nikim nie poczuję, bo to był człowiek, mówi, ja jestem człowiekiem jednej miłości, tak niektórzy mówią, ja nie wiem, może jak się już nauczył to czuć, to może sobie jednak kiedyś jeszcze na to pozwoli. Najfajniej by było, żeby zobaczył, jaką miał fajną żonę, prawda, i odkrył. Ale Wiecie, to nie o to chodzi w tym momencie. Chodzi o te czerwone flagi. Nie słuchamy, czasami nie chcemy słyszeć. Czasem sobie to bardzo pięknie i super inteligentnie tak przetłumaczymy, że może właśnie ona taka wrażliwa, prawda? Ona taka dobra. Oczywiście, no właśnie na tym jechał jej mąż, że ona nie umie, po pierwsze w ogóle powiedzieć nie swojemu temu ukochanemu, też właściwie nigdy nie powiedziała nie, ja z tobą nie będę, ja nie rzucę tego męża. Mówiła zawsze, ja chcę być z tobą, tylko ja jeszcze nie jestem gotowa, ja nie mogę go zostawić w tym momencie, to on się na pewno zabije. I pewnie zresztą tak sobie to też mówiła. Chociaż kiedyś przyszli do mnie oboje i powiedziałam, jak widzę tą sytuację, ona mówi, pani ma oczywiście rację. Tylko on tego też nie usłyszał. Rozumiecie to? Tego też nie usłyszał. No, ktoś na przykład, yy, yy, jest dużo przykładów na takie rzeczy. Ktoś robi coś, czego dotąd nie widziałyśmy, że robi. Yy, ktoś nie, nie chce nas poznać ze swoimi znajomymi, a sam się z nimi widuje. Yy, nie przedstawia nas rodzinie, nie chce, żeby ludzie, czy w ogóle nie świat wiedział, że jesteśmy razem. Robi nam na początku właśnie takie, wiecie, zachwyty, a po jakimś czasie zaczyna się dokuczanie, umniejszanie. To są bardzo ważne wskazówki. No ale dziewczyna zakochana, która już miała, już ma, już trzyma, tak samo facet. Mówi, no przecież, a ona potem mówi, ja przepraszam, byłam w złym humorze, albo wiesz, no to, no, albo mówi, że to żarty, że cię przed ludźmi na przykład ośmieszyłam, czy, czy żartowałam sobie z ciebie w taki sposób, że tobie było przykro. To przecież nie wiesz, że przecież ja cię kocham. Ale potem się zaczyna, jak ty wyglądasz, a może byś ty się wzięła za siebie, a może ty byś się jednak czegoś nauczył, a może ty, yy, yy, zobacz, jaki ty jesteś, yy, nie wiem, znacie takie <laughs> słowo niegramotny, ja lubię tak używać takich starych, fajnych słów, to znaczy czegoś nie potrafisz, e, e, no, czy on musi to potrafić? No przecież może potrafić zupełnie co innego. E, ale jak się zaczyna trudno, jak się zaczyna nieswojo, jak się zaczyna napięcie, jak się zaczynasz czuć przy kimś, także nie wiesz, o co chodzi, nie wiesz, dlaczego przestało być tak fajnie, nie wiesz, czy ma do mnie jakieś pretensje, czy to przeważnie ktoś, kto jest wychowywany w ten sposób, że to wiecie, wszystko przez ciebie, to ty jesteś nieklawy czy nieklawa, no to natychmiast bierzemy na siebie. No to ja się nie tak zachowałam. Czy ja jestem dla ciebie nie taka, jak chcesz, a to my ty mi powiedz, albo facet, czego ty tak naprawdę właściwie ode mnie chcesz? Wiesz przecież, że ja dla ciebie tyle zrobię. A on mówi, no tak, to powinieneś sam wiedzieć. Albo to w ogóle wcale dla mnie nie robisz tego, co ja bym chciała. No to wytłumacz mi, a co ja ci będę tłumaczyć, prawda? I już się, zobaczcie, pojawia się taki, taki zgrzyt, pojawia się coś nieprzyjemnego, pojawia się rodzaj um, Wiszącego w powietrzu, nie wiem, toporka, noża, e, rewolweru. One kiedyś będą jeszcze bardziej w użyciu. E, jeżeli godzisz się na to, zostajesz w tej sytuacji, będzie się nasilać. Jest wyjściem wyjść z tej sytuacji, ale nie jesteśmy czasami w stanie albo nie chcemy. Wtedy czeka nas duża robota pod tytułem, co ja ze sobą mogę zrobić, żeby inaczej zacząć reagować. Na przykład kobitka na początku zawsze płacze. On jej dokucza, ona płacze. To jemu się bardzo świetnie dzieje, że jak ona płacze, to on jej potem powie, że jest płaksa, beksa, że jest ofiarą, co jest prawdą, że jest do niczego, że sobie w ogóle z niczym nie radzi, że jest głupia, że jest słabizna. I ona zaczyna się tak, że to prawda, prawda, bo ja jestem przecież, ja cierpię, ja się nie przeciwstawiam, ja i dostanie jeszcze większe wciry. To jest jak amen w pacierzu. I teraz wielką robotą jest, przypominam wam odcinek pod tytułem Stać za sobą, nie wszyscy go na pewno oglądali, ale może do niego wróćcie. Wezbrać się i albo poszukać pomocy profesjonalnej, albo poszukać jej wśród naprawdę mądrych ludzi, albo poszukać jej w mądrych książkach, albo pójść na terapię, jeśli samemu jest bardzo trudno. Ponieważ czasami można, przeciwstawiając się w sposób mądry, zatrzymać taką nawałę, która wypływa z kogoś, kto też siebie nie do końca szanuje, a chce sobie podnieść swoją samoocenę na tobie. Czy rozumiecie, co ja mówię? To jest bardzo ważny moment. E, to może być ktoś, kto jest czystym łajdakiem, ale nie musi. To może być ktoś, kto, komu najłatwiej i najszybciej jest wejść na pochyłe drzewo. Jeżeli ty się zgadzasz, chłopcze lub dziewczyno, panie lub pani, na to, żeby ciebie obrażać, żeby ciebie traktować, wiecie, tak od bandy do bandy, raz cię pochwalić i się zachwycić, żeby cię, a wtedy właśnie o to chodzi, żeby cię tak znieczulić, żebyś dalej wytrzymywała czy wytrzymywał. Jeżeli się na to godzisz, dajesz przyzwolenie. Jeżeli siebie zaczynasz bronić i mówisz, nie chcę tego, nie życzę sobie, to jest prawda być może o tobie, to nie jest o mnie. Jeżeli wytrwasz w tym, jeżeli się nauczysz, to nie po tej rozmowie naszej oczywiście wystarczy, tylko samo hasło wam daję, możesz coś tu wygrać w tym sensie, że zaczniesz z powrotem być kimś cenionym, bo ty sama, czy ty sam musisz siebie najpierw szanować. Jak tego nie umiesz, obowiązkiem twoim dla siebie jest to zrobić i nauczyć się tego, ponieważ czy z tym partnerem lub partnerką się rozstaniesz, czy nie, ktoś następny może ci zrobić dokładnie to samo.
Czerwone flagi to nie są, wiecie, byle co, to są prawdziwe, ogromnie istotne znaki i sygnały. Kochani, bądźcie przytomni, szanujcie swoje spostrzeżenia, swoje stany, wszystkie, które pokazują, coś jest nie tak. Przykro mi, że muszę was czasem też i, nie wiem, nie chcę was nastraszyć, chcę was tylko przestrzec i przypomnieć o tym, że od czegoś mamy, wiecie, uważność. Pa, pa. Całuję, kochani, i zapisujcie się na subskrypcję.